No i witam was, moi drodzy, dzisiaj kolejny dzień z życia rolnika. Idziemy działać przy aucie, Chrzestny tutaj pryska. Jeszcze jakieś ostatnie dawki, ostatnie zasilenia, a my musimy wymienić kolanko w B6. No i tutaj mamy taką, oto proszę ja was, o tam, takie kolaneczko, oto. I to jest do wymiany. Mamy tutaj nowe, które przywiozłem. O. Coś takiego i to jest albo pęknięte, albo tutaj na o-ringu nie trzyma, bo leje się z niej strasznie płyn. Także remonty, czasy remontów nadal trwają. No i teraz tak. Tam jest wąż, który trzeba zdjąć i żeby jego zdjąć, to trzeba wypiąć jego klamerkę, która w sumie się nawet tak dość jakby chciała wypiąć. A ty dziadu jeszcze ciepły. O. Jak zawsze rękawki już trzeba podwinąć. No jeszcze z jednej strony nie wyszedł. Może teraz, kurde, by go złapał gdzieś tu. No nie, wsuwaj się. No patrz, wszystko śliskie. To trzeba by płyn spuścić, ale kto to będzie robił? O. Tak i tam zasylikonowane całe. O, ale zeszło. O. No i takie to oto są remonty. Trochę się od razu mu płynu wymieni. Oczywiście jak zawsze, jak się nie ulejesz, to nie będzie. Jedną rękę trzeba poświęcić. A, bo tu się cała szpilka wykręca. No też fajnie. Ajajaj. Obluzować nakrętkę i szpilkę na czerwony klej, bo niepotrzebnie, żeby się wyciągała. A tu był na czerwony klej, patrz. I dalej jej źle. A nie. Bo tu jest, to jest nakrętka z tym, dobra, to się wykręca całe. Super, to tutaj i teraz drugą stroną, a tu już idzie też szpilka. A, no tak, bo zamiast zrobić kolanko zakładane, to zrobili na szpilkach, a co? A co się nie da? Nikt nie wpadł na to, że tak będzie gorzej, moi drodzy. Kurde, cholerstwo, takie małe główienko, a tyle zachodu. Bo już przez chwilę tak jeździłem, wam powiem. Ten płyn sobie wyciekał trochę. Ale mówię, nie ma czasu, nie ma czasu, bo to inne roboty i ziemniaki. Jeszcze przy tej A5 tam działałem w międzyczasie. Ale w końcu się okazało, że tu płynu tak ubywa, że to ona więcej płynu jak paliwa zużywała. No to mówię, kurde, trzeba się za to wziąć. No i się okazało, patrzę, to kiedyś to już robiłem, patrzę, a tu cieknie z tego kolanka. Mówię, o proszę. Ale to wszystko ciepłe. To silnik jakieś pół godziny temu jeszcze pracował. O. Dobra. I co cię tu? No, o-ring się sprasował. Kolanko chyba nie pękło, ale o-ring się sprasował. I stąd ciekło, tutaj z góry. A tutaj jak weźmiemy sobie nowe kolanko, Jak je wyciągniemy. No już o. Pedicure, manicure. Maluję na czarno. No i tutaj, moi drodzy, o-ring wystaje. O proszę. Ten jest na zero, a ten wystaje. I teraz pytanie, dawać tu ciutę silikonu? Można by było w sumie tak tylko liznąć za o-ringkiem, bo wcześniej nie złożyłem tego na silikon. Mówię, to będzie wpyte. Będzie to titoć. I co się okazało, no nie titało. Myślałem, że będzie dobrze, a to nie było dobrze, bo od razu rozbierałem, bo od razu ciekło. Nie wiem, czy tam jest coś krzywe, ale czekajcie, bo ja tego już z silikonem, a tam jeszcze, kurde, trzeba zobaczyć, czy tam jest czysto w ogóle. Czy tam można to przykręcać. Stara uszczelka z silikonu. To też trzeba lepiej ściągnąć, bo to nie ma co. To zaraz też powyciągamy wszystko, bo tam też było syliksonowane. No. A ta się pościąga, bo to w tym płynie, to gówno trzyma ten silikon na koniec. Człowiek daje tylko tak dla zasady, żeby... Ten w sensie to nie jest silikon, to jest pasta montażowa, żebyście nie mylili, nie myśleli sobie, że ja tu jakieś gówno pakuję. No tu jest elegancka pasta montażowa tylko dana, nic więcej. Ale teraz trzeba tego dziada i tu też... No i to się zapięło. Cholerstwo, kurde, ciepłyś ty. Wyskrobiemy stamtąd, bo ja tam dawałem, bo tam też ciekło. Już tu kiedyś jak uszczelniałem, to też to rozbierałem co chwilę. I mówię, kurde, trzeba dać. Tu byś miał lepiej. No i teraz elegancko sobie to wyskrobiemy, nie spadaj. Wszystko na pastę montażową, widzicie? Czerwona pasta montażowa. Żeby nie było, że fuszerkę odstawiłem, ale był tu ten, ta pasta tu była i ona coś tutaj nawet może i trzymała, bo tutaj wtedy nie ciekło z tego stożka. No ja to dałem, mówię, zrobię tutaj, nałożę tej pasty montażowej tak zwanej, żeby tutaj właśnie ten stożek uszczelić. Zaraz jeszcze sobie wsadzimy to kolanko <clears throat> i zobaczymy, jak to tu w ogóle siedzi w tym. Wchodzić będzie o tutaj, o. I czy to będzie szczelnie? No powinno być niby szczelnie. No i tak o. No niby to zapięło się za to, ale czy to będzie? I to tak powinienem na sucho. Czy co mówicie? Czy składamy na sucho? A może i na sucho. Ciul tam najwyżej będzie ciekło jeszcze bardziej. Ale powinno być gitara, bo tutaj jest, kurde. Tam czuję pod palcem, że nic nie czuję, czyli jest czysto. Zakręcę ten silikon, poskładam tak, no jak będzie ciekło, to trudno. O-ring jest nowy. Kolanko kosztowało 10 zł, także jakoś to przeżyję. No i zaraz idę jeszcze do słupa chrzestnemu pomóc. I możliwe, że tutaj będzie po robocie. Zaraz jeszcze płynu dolejemy i powinno być gitara. No i moi drodzy, ostatni oprysk od grzyba leci.
Jedź, jedź, jedź! Dobrze jest! No, ostatnia odgrzybówka, dlatego że gdzieś tam widzieliśmy na brzegu, że rdzewieje nam pszenica. Pszenica już jest powyżej kolan, także za trochę będzie się kłosić. A że my się nie dorobiliśmy jeszcze opryskiwacza hydraulicznego i w capku nie ma hydrauliki, to ja jestem jako hydraulika, jako słupowy, żeby lanc nie zgubić. To tak, możesz jechać. No. I można, żeby szybciej było, żeby nie musieć wychodzić. A pójdziemy sobie tutaj do ścieżki, żeby jak najmniej tego gdzieś tam wynieść z pola. No, pszenica już wygląda ładnie. Rzepak wam powiem też całkiem fajny. Zresztą zaraz przejdziemy, to wam pokażę. Taki dzisiaj dzień właśnie z życia rolnika na polskiej wsi. No a tak wygląda rzepak tutaj na ścieżce. Wiadomo, że jest gorszy, ale tutaj jak się podejdzie do niego, to jest po cyck. No, zobaczcie sobie. Od spodu wygląda ładnie. W tym roku przypilnowane wszystko, co trzeba. I miejmy nadzieję, że będzie wszystko jak trzeba. No tutaj widzę, strączki sobie robi. Dobrze, niech robi im więcej, tym lepiej. Tym lepiej później dla nas. Tutaj się ładnie zagęścił, gęściutki rzepak. Myślę, że coś z tego będzie w tym roku. No tutaj jak widzicie już się zaopatrzyłem w płyn. O, Petrygo lejemy, czerwony, a co na bogato. I tyle. No jak mówię, już się zaopatrzyłem w ten płyn, żeby kurde, żeby mieć co dolewać do niej. Ale może po wymianie tego kolanka już nie będzie trzeba tak często dolewać. Jeszcze sobie zobaczymy płyn hamulcowy od razu. Wszystkie płyny tutaj posprawdzam. I tak to będzie. Zalejemy i zaraz muszę poskręcać jeszcze to, bo tamtą rurę tutaj muszę włożyć, bo szału dostanie jak nie będzie. Zaraz błędy zacznie wywalać. A po co? Gdzie tu chlapiesz ty? Majester, niech już ona się odpowietrza. Ona się będzie odpowietrzyć. Tak jak ją zaraz jeszcze odpalę, to się jeszcze odpowietrzy. Dobrze, kolanko przykręcone. I tu jest teraz taka, o, to jest coś, co każdy uwielbia. To jest nakręteczka, do której nie da się paluszkami sięgnąć, ale że ja mam sprytne, to jakoś może złapię, aby złapała. O, udało się. Dobra, nie jest źle. Już rozbierałem silnik w A5, to teraz to żaden taki serwis nie jest zły. Przy takim silniku, jak tu miejsca wszędzie z każdej strony pełno. W tej A5, kurde, 3 litry, to wam powiem, że tam jest tak silnik upchany, no fajnie to chodzi i fajnie się tym jeździ, bo mocy ma.
Niecałe 6 sekund do setki robi. Ale co z tego, jak przyjdzie jakiś remont i nie wiadomo, w którą stronę uciekać. Tu ona sobie no bulgocze cały czas, także dobrze. I teraz wrzucamy to. Trochę brudne, ale lepsze nie będzie. Na razie musi jeszcze się przemęczyć z takim. Teraz tak, to do tyłu, to tutaj, to tutaj i w sumie już prawie że weszło. O. To tu, to tu. I tutaj wtyczunienieczka. Najważniejsza jest wtyczunienieczka, żeby on szału nie dostał. Też ta wtyczka, kurde, że to się trzyma, to jest aż szok. Szok i niedowierzanie. O. O. Dobra, tam jest poskręcane. To jeszcze nie jest, co prawda, poskręcane, ale na razie to olejemy, bo trzeba odpalić tę bestię. Lecimy, Chrzestny się przyjechał tam pukać. Tak, czy jeszcze coś będzie... A, jeszcze będzie chyba pryskał, a jak? No niech tam działa, żeby zawsze to ten grzyb tak nie będzie łapał, to zboże będzie może lepsze. Idziemy zobaczyć jeszcze, czy coś tu nie zostało takiego, co by mogło zaraz spaść. A raczej na pewno tu wszystko będzie chciało spaść. No i dobra, śmieć do śmiecia, śmieci do wyrzucenia. Kolanko stare zostawiam, bo nie jest pęknięte, więc zostawimy je i w razie czego się tylko o-ring dosztukuje albo kupi, bo to też są groszowe sprawy i powinno być gitarowo. No zagadaj. No i dobra. I teraz będziemy patrzeć, co ona nam będzie mówić. Już płynu sobie wciąga, więc lejemy. Ona się musi odpowietrzyć, także tego płynu teraz pociągnie trochę. Niby na razie się nie poci, ale czy to będzie się nie pocić tak, jak ja bym tego chciał? Czy się zagrzeje i się będzie pocić? No tego nie wie nikt. Zobaczymy, jak jeszcze sobie pociągnie tego płynu. I to jest to. Tutaj od razu przegląd, bo chyba jest też mało. Zaraz dolejemy. O. Dota czwóreczkę. No tu skąd to kapie? Tu ja tu chlapłem. Chyba i to kapie stąd dalej. Dolejemy mu do maksa, a on sobie resztę podczas hamowania wyrówna. No i tak schodzi. Boże, te butelki jak zrobią z tego to nalać, to dobra, na razie tyle o. Ja sobie go wezmę w razie czego, bo coś mi tam pokazywało, że jest mało. To będziemy dolewać. Tu niby nie cieknie z żadnego zacisku, bo kiedyś mi, kurczę, z tego i z tej strony mi ciekło, bo się tłoczek przy tłoczku rozszczelniło. Jeszcze mu kapkę.
Boże, wiatr poniósł. No i dobra, płyn też na razie do środka, będę nią jeździł. To może się jeszcze gdzieś tam powietrze uleci. I proszę, elegancki obiadek, siadamy, jemy i ciśniemy dalej. No i moi drodzy, prace przy siewniku wciąż trwają. Tutaj mamy przesyłeczkę, przyszła nam nowa przesyłka, elegancka. Zaraz wam pokażę, o co kaman. Tylko na początku z siewnikiem. Lejki już mamy porobione, no tutaj te boczne wyszły tak, musiały tak wyjść. Około haczyć nie będzie, nie ma problemu. Musiało tak być, dlatego że musieliśmy się wysunąć, a siewnik jest zrobiony tam chyba na 2,7 czy coś takiego. A my chcieliśmy, żeby zrobić z tego 3 metry. 13 siewek, siewki do rzepaku. Tutaj mamy o takie blokady, żeby kółko nie opadało. Tu jest nakrętka wspawana, będzie śruba, będzie się opierać o to i tu będziemy regulować sobie wysokość kółka, co nie? Także tak to wygląda. Dobra, bo kurde kamera padła, w sensie bateria padła. Jeszcze raz. Siewnik już macie, to już widzieliście na poprzednim. Poznaczone mamy na razie siewki tego. Tutaj są takie blachy, które będą powodować to, że będzie nam prościej walczyć z rzepakiem, czyli nie trzeba będzie pogarniać, jak będzie mało. Spadnie na blachę, tutaj widzicie takie lejki się robią i to będzie wchodzić. Tutaj jest taka... I to będzie spadać po prostu. Tu jest taka poglądowa blacha, będzie ona tako i tu, i tu pod ten i będzie to opadać. Także tak to wygląda, moi drodzy. Za trochę efekt końcowy. Powiem wam, że siewnik już zaczyna wyglądać. Jeszcze bym mu dorobił ramę, kultywator, wał, ścieżkę, żeby... Bo to wiadomo, rzepak przeciwwschodowo. Można pryskać, zrobić i będzie elegancko. Nawet to w miarę w linii wyszło, nie patrzcie, że jest trochę krzywo, bo nie mogą być te lejki ogólnie brzeżne, wystają lekko dalej, dlatego żeby się z kołem zmieścić, ale to już mniejsza o to. Także przechodzimy dalej, zobaczmy, co tu tutaj przyszło, bo chyba już jak widzicie wiecie. O, no rzuć jeszcze tym. Co to jest, jakiś papiren, instrukcja, przecież Polak nie czyta instrukcji, co wy mi tu za bajerę wciskacie. Tutaj jest chyba monitor. Tak, to jest monitor. Ja sobie tutaj to wyciągnę. Tak żeby, o, uwaga. O, proszę. Taki monitor 9-calowy. Mnie w nim nawet widać coś takiego. Takie coś będziemy montować. Zgadnijcie gdzie. Możecie w komentarzu napisać, gdzie to pójdzie i zobaczymy, kto zgadnie po prostu, a ja na następnym odcinku postaram się to wtedy wyjaśnić, gdzie to ma iść. Tutaj mamy kable, pilota, no to tam pierdoły, bo to jest złączka taka główna na 4 wyjścia, bo zamówiłem z 4 kamerami. Zresztą, a tu co to jest?
Są kable? A, tu są kable. 15 i 20 metrowe, 2 razy 15, 2 razy 20. I zamówione jest 4 kamery. 4, tak. 4, o, tu są kamery. No. Wyciągniemy jeszcze jedną kamerę, tak tylko poglądowo Wam pokażę, jak to wygląda mniej więcej, bo wszystko schowane w tym futerale. Mamy tutaj kamerę, wygląda to coś takiego, to jest oczywiście tylko mocowanie, o, bo ona będzie tutaj, ona do tego jest przyczepiona, tu jest kamera i tu jest daszek do niej. Ta kamera widzi, moi drodzy, w podczerwieni, czyli nocą też elegancko widać. To złożymy, bo to tak było, żeby to tam tu weszło. Tutaj ten monitor, no to monitor też zaraz, ale to nie jedną ręką, bo dobra, poskładam go sobie teraz. No, także moi drodzy, możemy zrobić takie, może nie, że losowanie, ale zgadywanie. Kto zgadnie, albo kto już wie, niech napisze w komentarzu, do czego to będzie. A dla tych, co zgadną, będzie nagroda w postaci, jeszcze nie wiem czego, ale coś się wymyśli. No, może tak zrobimy. Dobra, ja sobie to popakuję. No, a więc tak to wygląda. 4 kamery, 4 razy kabel i jeden monitor, 9, tam 9 chyba i pół cala, czy coś takiego, czy 9,1 cala. Coś w ten deseń. No, otworzyłem i teraz nie chce się to tu wbić. I tak to właśnie wygląda. Za niedługo jeszcze przyjedzie do nas kolejny nabytek, nowy nabytek można powiedzieć, bo to taka dość też grubsza sprawa, za trochę kasy, ale to już będziecie widzieć w myślę kolejnym odcinku. No myślę, że tak to zrobimy chyba. Kolejny odcinek, bo to jest taki garażowy, właśnie tutaj coś z pracy z auta, tutaj coś z tego i taki mniej więcej odcinek, no taki mówię, spokojny dzisiaj odcineczek, a następny będzie z to sami wiecie czego. Może ktoś się domyśla już, co to będzie, ale powiem wam, że raczej to jest coś takiego, co rolnik to rzadko kupuje i raczej się nie domyślicie. Możecie spróbować w komentarzach jak najbardziej, ale nie wiem, czy się komukolwiek uda. No dobra, to zamykamy jeszcze. Cyk, pyk, fuch i mówię. Także moi drodzy, siewnik w takim stanie na razie. Cały czas idą przy nim prace, jest gdzieś tam 25 czy tam 6 maj, coś takiego. Końcówka, także za trochę wbijamy się jeszcze w kombajn, będziemy na kombajnie działać, przy kombajnie. Także oglądajcie odcinki, bo na pewno coś ciekawego będzie, bo musimy bagnety wszystkie wymienić. W tym roku tak sobie założyliśmy. Tu jeszcze zobaczcie, takie coś jak chrzestny pozamawiał. Eleganckie, tylko tu kurde światło źle pada. Elegancko to wygląda. Gdzieś się poprzebija, może na kombajn zaczepimy, albo nad garaż. Także ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku, moi drodzy.